Johnny i Ill to kumple od lat, kumple od lat, Johnny i Ill. O! Hmm. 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 Johnny! O, Johnny!
Mm, mm, o, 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 o.
Johnny! Johnny! Co ty tu robisz, Johnny?
Ja.
O! Jak śmiesz, Johnny? Znowu to robisz, Johnny!
Ja mam prezent!
Prezent? Dla mnie? Hmm. Hmm. Tak. Zrobiłem dla ciebie. Dzięki ci, Johnny. <laughs> Uuu. Co masz tak rękę? Gdzie jest prezent dla mnie? Nic nie wiem. Co? Nie dasz mi nic w zamian? Nie, niby po co? Jak śmiesz! Zrobiłem ci prezent i nic nie dostałem w zamian? Ehem. Tak. Jesteś złym kumplem. Oddaj go. To było moje, Johnny. Nie, ponieważ ja go mam, a ty nie. Nie, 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 nie. Oddaj mój prezent. Teraz. Gdzie prezent dla mnie? Jeśli nie zobaczę podarunku dla mnie, to nie będziesz go miał. Daj mi go. Nie. Daj. Nie, nie oddam. Daj. Nie. O, a, o. Bla, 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 bla. Chcesz go? Proszę bardzo. Proszę. Bierz go. Ja. Mm. Chcesz go? Bierz. Proszę o to bardzo. Prezent. Mm.
Zniszczyłeś mój prezent, Johnny.
Teraz ty zostaniesz prezentem, Johnny.
Nie, proszę.
Hasta la vista, Johnny.
Ho, ho, ho. Oto mój nowy prezent.
O.